Dzień dobry Państwu, Rafał Polacz, Tygodnik Wałbrzyski. Witam w programie Gość Dnia w Telewizji Wałbrzych, a ze mną dyrektor Wałbrzyskiego zusu, pan Jerzy Gajos. Witam serdecznie.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu.
Panie dyrektorze, w przyszłym tygodniu ZUS jeszcze szerzej niż zwykle otwiera swoje drzwi, organizując Tydzień Osób Ubezpieczonych. Co to za, w cudzysłowie, impreza, przedsięwzięcie, na czym będzie polegać, z czego my, ubezpieczeni, będziemy mogli skorzystać?
No, ubezpieczeni to jest największa grupa osób, które korzysta z usług zusu. ZUS się zmienia. Po raz drugi w ciągu dwóch lat ostatnich próbujemy przekonać ubezpieczonych, że ten tydzień poświęcony im jest fajnym pomysłem zusu.
Mhm.
Robimy to z udziałem naszych partnerów, Państwowej Inspekcji Pracy, Narodowym Funduszem Zdrowia, po to, żeby wykorzystać ten czas dla przekazania ubezpieczonym możliwie największej ilości informacji, tym, którzy oczywiście chcą, która może być im przydatna w kontaktach z instytucją ubezpieczeniową.
Więcej szczegółów można prosić?
Tak, ten tydzień jest w całym kraju budowany w oparciu o taką, o taki sposób myślenia. Ponieważ uruchomiliśmy w ostatnim roku bardzo wiele nowych rzeczy przydatnych ubezpieczonemu.
Mhm.
Okazuje się, że wiedza o tym, że to jest w zusie, jest jednak nadal skromna. Na przykład to, o czym wielokrotnie mówiliśmy również tutaj, dzięki temu, że byliście wśród tych lokalnych mediów, którzy są zainteresowani naszymi pomysłami, jak na przykład platforma P U E.
Mhm.
No dzisiaj w skali kraju kilkaset tysięcy, u nas kilka tysięcy osób już takie konto na profilu P U E ma.
Mhm.
Ale jeżeli popatrzeć na ilość wizyt, którą ubezpieczeni rezerwują w zusie, po to, żeby nie czekać albo żeby się spotkać z osobą, która właśnie w jej sprawie ma największą wiedzę, to są one dalej śladowe. Chcielibyśmy przy okazji tego spotkania powiedzieć ludziom, że warto z tego korzystać i nie przychodzić do zusu tylko wtedy, kiedy się ma czas, ale przemyśleć to i zarezerwować sobie wizytę w zusie na określoną godzinę.
Mhm. Mhm.
Chcielibyśmy również tym grupom zawodowym, które przekazują nam na co dzień najwięcej pytań i najczęściej odwiedzają nasze placówki, przygotować taki dzień otwarty, gdzie grupa pytań, na przykład nauczycieli, na przykład osób wyjeżdżających za granicę,
Mhm.
W sposób zorganizowany, z udziałem doradców, ta grupa na tą grupę pytań zainteresowani otrzymają odpowiedź i zapraszam wszystkich tych, którzy są zainteresowani na takie otwarte spotkania do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. W tym roku po raz pierwszy, może nie w Wałbrzychu, ale właśnie w Dzierżoniowie, chcemy namówić nawet dzieciaki przedszkolne, żeby zaprosiły rodziców do wizyty w zusie.
Mhm.
Mamy taki pomysł dzierżoniowski wprawdzie, ale myślę, że telewizja już niedługo będzie docierać również na ten teren. To pozwolę sobie go przekazać, by dzieciaki, które bardzo lubią przychodzić do zusu, oglądać ZUS-omat, oglądać urządzenia, na których pracujemy, żeby narysowały zaproszenie, same narysowały zaproszenie, które potem powieszą rodzicom na lodówce.
Mhm. Mhm.
Może będzie to pretekst do tego, żeby odwiedzić Zakład Ubezpieczeń Społecznych. Oczywiście wśród osób, które najczęściej przychodzą do nas, są świadczeniobiorcy.
Mhm.
Oni są też osobami ubezpieczonymi, z tym, że prowadzimy to ubezpieczenie w zasadzie wyłącznie w obszarze ubezpieczenia zdrowotnego. I tu również jest okazja, żeby w tym dniu bez kolejek sprawdzić, czy wszyscy, którzy są na moim utrzymaniu, są poprawnie zarejestrowani w e W S U i wizyta u lekarza, jeżeli tamte zdarzenia są zarejestrowane poprawnie, nie powinna sprawiać tym ludziom i członkom ich rodzin żadnych kłopotów.
Mhm. Mhm.
Chcielibyśmy również w tym okresie przekonać naszych ubezpieczonych, że wizyta w zusie na co dzień jest oczywiście wizytą, gdzie klient, a więc ten nasz ubezpieczony, może uzyskać informacje nie tylko w sprawie, której przyszedł, ale również w sprawach, które mogą mu się przydać za miesiąc czy za kilka miesięcy.
Mhm.
Jesteśmy zainteresowani tym, by coraz częściej przychodziły do nas osoby, które nie zadają pytań, prostych pytań i marnują swój czas, które można, na które to pytania znaleźć można odpowiedź, mając profil ubezpieczonego założony, na przykład czy mój pracodawca regularnie i poprawnie płaci za mnie składki.
Mhm. Składki. Czy podczas tego tygodnia osób ubezpieczonych te osoby, które nie mają jeszcze założonego swojego profilu, będą mogły to zrobić?
Tak robimy to nie tylko w Dniu Ubezpieczonych, ale, ale również każdego dnia.
Mhm.
Staramy się to robić wychodząc na zewnątrz, na wszystkie spotkania, które, w których ubezpieczeni bywają. Robiliśmy to w czasie, może też nie w Wałbrzychu, tylko w Świeradowie i w Jeleniej Górze, lata z radiem, kilka tysięcy, kilka tysięcy osób założyło ten swój profil w skali kraju w czasie tych koncertów.
Mhm.
Robiliśmy to w czasie Dni Wałbrzycha, robiliśmy to na spotkaniu kobiecanek. Wszędzie tam, gdzie przychodzą ubezpieczeni, którzy mogą być zainteresowani tym, staramy się być i tą prostą czynność wykonać we własnym zresztą interesie, bo tu chodzi o to, by nie tam trzysta czy pięćset dokumentów docierało do nas drogą elektroniczną, ale żeby to była znacząca ilość, przynajmniej kilkadziesiąt tysięcy w miesiącu.
Mhm. Mhm. Czyli ZUS-u nie, nie trzeba się bać, panie dyrektorze?
Jeżeli się wie, co można od niego oczekiwać, to nawet wydaje mi się, że się żaden poziom obaw nie jest uzasadniony. Bo najtrudniej jest temu ubezpieczonemu, który będąc w określonej sytuacji dopiero dowiaduje się, jakie ma prawa i jakie ma obowiązki.
Mhm.
I realizując te obowiązki, no wykazuje, wykazuje, realizując te obowiązki czasami zdenerwowanie, bo no to dlaczego mi się nie należy, co ja powinienem zrobić, żeby mi się należało.
Mhm.
Te proste instytucje, te proste sytuacje ubezpieczeniowe to jest sprawa uprawnień w okresie zwolnienia lekarskiego, obowiązków w okresie korzystania ze zwolnienia lekarskiego.
Mhm.
Przecież do dzisiaj bardzo trudno jest mi wytłumaczyć niektórym osobom, dlaczego my badamy zasadność zwolnienia lekarskiego. Jeżeli jest taka wiedza, że korzystam ze zwolnienia i może ZUS mnie y, sprawdzić, czy ja poprawnie wykorzystuję to zwolnienie lekarskie, bądź pracodawca, to się po prostu tego nie boję.
Mhm.
I nie wywołuje to we mnie żadnego niepokoju, że mogą, mogą mnie na przykład tego uprawnienia pozbawić. To samo dotyczy y, informacji, którą centralnie przekazujemy wszystkim ubezpieczonym o wysokości zgromadzonego na swoim koncie kapitału.
Mhm.
Osoby, które mają możliwość taką, że mogą zaglądnąć na swoje konto, nie, nie, nie czytają nawet tego komunikatu, bo oni na co dzień o tym wiedzą.
Mhm. W jakich godzinach będzie można skorzystać z tych wszystkich propozycji?
Program ZUS-u, jeżeli pan pozwoli, to ja się tutaj posłużę krótkim komunikatem, jest taki, że pracujemy w godzinach pracy w poniedziałek do godziny siedemnastej, natomiast te spotkania otwarte są w godzinach pracy i takie spotkanie odbędzie się dziesiątego października, dziewiątego października odbędzie się spotkanie wałbrzyskich nauczycieli zainteresowanych.
Mhm. Mhm.
zainteresowanych odpowiedzią na nurtujące ich pytania, ale kalendarium dostępne w ramach Dni Ubezpieczonego w oddziale jest na stronie internetowej w w kropka zus kropka p l, bardzo prosty adres w zakładce kalendarium.
Tam też wszystkie szczegóły na pewno znajdą się też na naszym portalu wałbrzych dwadzieścia cztery kropka com. Tam też mogą Państwo sprawdzać. Panie rektorze, zmieniając lekko temat, dziwi Pana zamieszanie wokół losów przyszłych emerytów Polaków, czyli czy ZUS, czy O F E, przez ile lat ZUS, przez ile lat O F E, w jakiej części ZUS, w jakiej części O F E, bo przyznam szczerze, że ja słuchając tych wszystkich wypowiedzi polityków rządzących zaczynam się już trochę gubić. Ja nie wiem, gdzie ja za ileś lat będę mógł odebrać i w jakiej wysokości swoją emeryturę.
Panie redaktorze, to jest nie tylko sprawa wiedzy, ale i pewnych emocji. Jeżeli pan pozwoli, to ramy tego programu nie pozwalają na to, żebym powiedział swojego poglądu na ten temat, co to się stało w ciągu ostatnich pięciu lat, że znowu rozmawiamy o tym, o czym rozmawialiśmy w dziewięćdziesiątym ósmym roku, czy warto do O F E i co nam da O F E, a co nam da ZUS i dlaczego ZUS, a dlaczego dwa filary, a dlaczego trzy filary.
Mhm.
To y, jestem o tym przekonany, to jest też sprawa poziomu zaufania do instytucji publicznych.
Mhm.
ZUS wchodzi w osiemdziesiąty rok swojej działalności. Na dniach my wchodzimy również w piętnasty rok reformy, tej wielkiej reformy, która w dziewięćdziesiąt, zaczęła się w dziewięćdziesiątym ósmym roku ustawą o nowych zasadach naliczania i wypłaty świadczeń. Grupa osób, która z tego korzysta, jest jeszcze niewielka.
Mhm.
W związku z tym jest szansa na to, na odpowiedź, szansa. Przed każdym ubezpieczonym stoi pytanie, do kogo ma zaufanie. Czy w świetle tego, co się zdarzyło na rynku finansowym, pozostawia część swojej, część swojego dorobku na, na przyszłą, finansowego na przyszłą emeryturę w O F E, czy chce jednak pozostawi, pozostać w zusie albo być w zusie.
Mhm. Mhm.
I jeżeli zaufanie do tej instytucji publicznej będzie rosło, to ja jestem przekonany, że spora część osób podejmie jednak decyzję, żeby przenieść się z O F E tylko do zusu.
Mhm.
Ale ZUS nie jest tutaj informacji, nie jest tutaj instytucją, która by prowadziła jakiś marketing, czy próbowała przekonywać ludzi, że bardzo dobrze będzie, jak będziesz w zusie.
Mhm.
Jest to sprawa z jednej strony zaufania, a z drugiej strony Takiego planowania dalszego własnego życia. Czy będę zarabiał, czy będę miał pracę, czy będę zarabiał dużo, czy chcę płacić składki nie od minimalnej podstawy prowadząc działalność gospodarczą, czy jednak uważam, że chcę zgromadzić bądź w O F E, bądź w zusie kwotę, która pozwoli mi na to, żeby ta emerytura w przyszłości była godziwa.
Mhm. Kiedy możemy spodziewać się końca tych emocji wokół tej sprawy? Kiedy będziemy już mieli jasną sytuację, jakie my decyzje, jakie, jakie my decyzje możemy podjąć, spośród czego i w jakim stopniu możemy wybrać?
Parlament i ZUS prawdopodobnie, zgodnie z zapowiedziami, w tym roku ogłosi nowe zasady i jestem przekonany, że pierwsze półrocze w przyszłym roku będzie tym okresem, gdzie będziemy mogli wszyscy, łącznie z pracownikami zusu, przecież podjąć decyzję.
Mhm. Na pewno wówczas się spotkamy, bo e, przypuszczam, że taki tydzień osób ubezpieczonych będzie trzeba wiosną przyszłego roku zorganizować, żeby odpowiedzieć na kolejne setki pytań klientów zusu.
My nie odpowiadamy na pytania klientów zusu tylko z okazji Dni Ubezpieczonego.
Mhm.
Chcemy być wtedy widoczni, może w mediach, może bardziej intensywnie prowadzić, e, przekazywać komunikaty o tym, e, co można oczekiwać od zusu, ale ta codzienna mrówcza praca, praca polega przede wszystkim na mówieniu ubezpieczonym prawdy.
Mhm.
Co ich czeka, jakie mają uprawnienia i niestety jakie mają obowiązki.
Mhm.
I jakie obowiązki wobec nich ma Zakład Ubezpieczeń Społecznych, a jaki pracodawca.
Zachęcamy, drodzy Państwo, do tego, by w przyszłym tygodniu wziąć udział w czasie Dni Ubezpieczonego w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych. Może się okazać, że dzięki naszej jednej wizycie w nowym zusie zyskamy nowy obraz tej instytucji, która rzeczywiście zmienia się na naszych oczach. Być może zakładając swój profil na, na platformie usług elektronicznych, zobaczymy, że tak naprawdę większość wizyt w oddziale zusu jest tak naprawdę niepotrzebna, bo odpowiedzi na nurtujące nas pytania będziemy mogli bezpośrednio i natychmiast znaleźć na swoim profilu w zusie.
Dziękuję, panie redaktorze, dziękuję za to, że po raz kolejny wzięliście udział w przekazywaniu ludziom informacji o tym, że warto przyjść do zusu albo warto w zusie zdobyć informacje w inny sposób. Dziękuję bardzo.
Zapraszamy serdecznie. Jerzy Gajos, dyrektor Wałbrzyskiego Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, był dzisiaj moim Państwa gościem. Dziękuję za wizytę w studiu, panie dyrektorze.
Dziękuję, panie redaktorze, dziękuję państwu.
Nasze serwisy informacyjne i program Gość Dnia również w internecie w w w kropka t v wałbrzych kropka p l. Więcej informacji znajdziesz też na portalu wałbrzych dwadzieścia cztery kropka com.